Do Bundesrepublik Deutschland. Dlatego tutaj się tak korkuje. Ale dopiero za kilometr.
Tam już jakieś niebieskie światła.
Jakąś kontrolę zrobili, czy jak?
Dlatego cię tir wpuścił i mówi, co piątego kontrolują.
No.
Policzył i
Tak, ja to jestem ten piąty do kontroli.
wojsko twoje jedzie.
No skąd oni jadą? Z granicy? Hmm, jakie samochody amerykańskie mają.
No.
No jadą.
Baba stop.
Zamknęli pół autostrady i...
Najpierw w prawo, teraz troszkę w lewo. Nie szkoda ich tym świateł. To to prądu bierze. Weź tej. A. Już z tego tak ładnie.
Mhm.
S L. Szel.
Shell. dziesięć na godzinę, trzydzieści, dziesięć na godzinę. I tutaj cię ten z budki obejrzą.
I zadzwonią. Ten jest piąty. Bierz go.
Hmm. Policja. O, z kałachami, kurczę, z takimi nie ma żartów. Tak, to wjeżdżamy do Niemiec. Żegnaj Holandio.
A w zabudowanym sto, poza zabudowanym, no nie, w zabudowanym pięćdziesiąt, po zabudowanym sto, na autostradzie sto trzydzieści. Nie ma tak jak kiedyś, że nie było limitu prędkości. Jakie samochody tutaj. Jesteśmy w Niemczech gdzieś na trasie. Zjechaliśmy z autostrady zatankować i jest e, dealer kamperów. Ten sześćdziesiąt dwa tysiące euro kosztuje. Tutaj są trochę tańsze Detlefy. Malibu, Detlef Adria. Sunlight, ein Freund der Familie. Przyjaciel rodziny. Ten pięćdziesiąt tysięcy euro Detlef. Ich bin verkauft, jestem sprzedany. A tu Adria na renówce. Zobaczcie, tu cały plac tego stoi. A tutaj cudotechniki. <laughs> Moje, moja ulubiona marka Smart.
A to nie wszystkie są chyba do sprzedaży, wiesz?
I cały plac Malibu. Tu jakby magazyn chyba mają.
To są nowe. Widać.
To są nowe, nawet jeszcze nie wycenione chyba tutaj.
Tam z przodu są używane.
Nie, ten z przodu są używane. Tu,
One wycenione, ale wiesz.
aha, tutaj jest targowa akcja, czyli zniżka dwanaście tysięcy euro zniżki na targach.
No bez tych.
Bezcenne.
One są bez rejestracji, to
Bez rejestracji nowe. Gerne konfigurieren wir in Traummobil. Ihr Traummobil. Chętnie skonfigurujemy Ci swojego kampera.
<clears throat> A, ten ma cenę sześćdziesiąt sześć tysięcy euro. Taki camper van. Ten sześćdziesiąt sześć tysięcy euro. Ten siedemdziesiąt tysięcy euro.
Takiego widziałam z tymi dwoma okienkami.
Dwa okienka właśnie takie okrągłe. Trochę wyglądają jak klapy od kibelka.
A ten sto tysięcy euro.
O, patrzcie, tu jedenaście tysięcy sześćset sześćdziesiąt euro. Okazja. Ale to jest zniżka tylko.
No.
A on w ogóle kosztuje sześćdziesiąt dziewięć tysięcy euro. Ten sprzedany. Pisze, że sprzedany, ale czy sprzedany? No nie wiem.
To jest taki jak ten.
To czemu nie odebrany?
Ten sto tysięcy euro.
Ten Malibu czarny?
dziewięćdziesiąt chyba sześć tysięcy.
dziewięćdziesiąt sześć tysięcy euro. No mówię, tutaj ceny to nie będą zbyt atrakcyjne. Dlatego stoją te kampery. Tu nie wiadomo, są nówki. Nie jest ta Adria.
To też jest nówka. To też są wszystkie nówki.
siedemdziesiąt tysięcy euro.
To są wszystko nówki.
Nówka, nówka, tak. No tak, mają jeszcze oznaczenia takie fabryczne. Ten nie wiem. O, takie okrągłe okienka.
Przodu są. Czyli te im się dobrze sprzedają, bo mają cały rząd.
Chyba tak, no ale tu w ogóle dużo mają tych kamperów. Nie wiem ile tu. dwa, cztery, sześć, siedem w tym rzędzie. dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć w tym rzędzie.
Tam pełno.
dziesięć w następnym. dwadzieścia, trzydzieści, może czterdzieści z tyłu kamperów. Kartago. Piękne Kartago, ale to już chyba używane było, bo widzę, że zdjęte tablice.
Bo właściciele ich, no nie ma co tam wchodzić, bo pogonią nas.
Tak, tam nie ma co wchodzić, możemy z przodu jeszcze zobaczyć najwyżej.
Tak.
Tłoku nie ma, ruchu nie ma, także
Fajne to Malibu.
no. Ten, szkoda, że Malibu niewyceniony. Integra, bardzo ładna, fajna. Pojeździłoby się. Mówię, naj-, najlepszy jest ten malutki tutaj. W dieslu trzy i pół litra pali. Normalnie jeździ, trzyma się dobrze drogi.
Klatka, poduszki powietrzne, klimatyzacja, podgrzewane siedzenia, automatyczna skrzynia, a ten nie ma, yy, nie ma jeszcze ręcznych biegów w kierownicy. Mój ma jeszcze ręczne biegi w kierownicy. Kiedyś wam go pokażę, mojego smarcika. Mój jest czerwony z czarnym, albo taki.
One chyba mają ten namiot na dachu, nie?
Chyba tak, chyba ten namiot jest na dachu.
Ale fajny ten.
Ten sześćdziesiąt trzy tysiące euro, tak. Mhm, tutaj takie kamperwany.
Ten jest podwyższony.
O, proszę, ile ich tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. No ze trzydzieści stoi na tym placu, plus jeszcze tam dalej plac. Tutaj same kamperwagi, wany. Na Mercedesie tylko osiem tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt jeden euro, ale zniżki. A cena normalna siedemdziesiąt jeden tysięcy euro. Można wybierać. Detlefy. Tutaj też pięćdziesiąt jeden tysięcy euro minus dziewięć tysięcy. To nie rozumiem, czy on czterdzieści w takim razie kosztuje? Może czterdzieści. Ten kosztuje też pięćdziesiąt jeden tysięcy. Tutaj tysiąc euro mniej. A, no tak, no to jak normalnie on kosztuje pięćdziesiąt cztery pięćset minus tysiąc, pięćdziesiąt trzy pięćset tysięcy euro. A ta Integra na Hymerku
dwa tysiące czternasty.
dwa tysiące czternasty, sześćdziesiąt tysięcy dziewięćset euro. Ciekawe, czy jest zamknięta. Zamknięta. dwa tysiące czternasty, sześćdziesiąt tysięcy euro. Proszę bardzo.
Tutaj te.
Hymerek. sześćdziesiąt sześć razy sześć, dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Tu drugi.
siedemnasty.
Ale tutaj za osiem tysięcy, no dziewięć tysięcy powiedzmy euro.
sześćdziesiąt. No.
Ale zniżki, no, zniżki. No, sześćdziesiąt dziewięć dziewięćset. I który tu rok był? Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy ten rok produkcji Hymerka. dwa tysiące siedemnasty. No, czyli cztery łóżka, cztery place do jazdy. dwa tysiące siedemnasty, cztery łóżka, cztery miejsca do pracy.
No i tak, i sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset. Mhm. Czyli jakaś normalnie osiemdziesiąt pięć tysięcy minus piętnaście jakąś rabat, czyli sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt minus dziewięć tysięcy, czyli sześćdziesiąt tysięcy euro, dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych.
To już jest zminusowane.
Taki. To, a, może to jest, nie, tam jeszcze było minus, minus osiemdziesiąt pięć, minus piętnaście.
Tak? Ten jest super.
Ten Hymer.
No.
A ile on?
trzysta dwadzieścia tysięcy.
Nie. dwa tysiące dwudziesty rok.
A nie, przepraszam.
dwa tysiące dwudziesty rok, cztery miejsca do spania, cztery do jazdy. siedemdziesiąt dziewięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt.
osiemdziesiąt tysięcy, tak? Ale młody, nie?
No. dwa tysiące dwudziesty, osiemdziesiąt tysięcy euro na Mercedesie.
dwieście czterdzieści tysięcy, tak?
Nie. osiem razy cztery, trzydzieści dwa.
To trzysta dwadzieścia, no to mówiłam trzysta.
trzysta. No, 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 więcej jak trzysta dwadzieścia wychodzi, no.
O Boże, to nie.
No. Święto zimy. Bałwanek. Dla bałwanków.
A gdzie on ma łóżko?
sześćdziesiąt tysięcy. dwa tysiące czternasty rok.
A, w poprzek.
Trzy łóżka. Cztery miejsca do jazdy. I kosztuje no sześćdziesiąt tysięcy euro. dwa tysiące czternasty rok. Hymer kolejny na Fiacie tym razem. Tutaj dwa tysiące piętnasty rok. Cztery łóżka, cztery miejsca do jazdy, sześćdziesiąt tysięcy. Oczywiście wszystko w euro, nie w złotówkach. Gdyby było w złotówkach, to by było wspaniale. dwa tysiące dziewiętnasty rok, sześćdziesiąt trzy tysiące euro na Fiacie. Ten na Fiacie L M C. L M C. Mało znana marka u nas, dwa tysiące siedemnasty rok, Trzy miejsca do spania, cztery miejsca do spania, sześćdziesiąt jeden tysięcy euro. Przyczepy Detlefa. No już nie ma co więcej chyba oglądać, bo te z przodu pewnie to jeszcze lepsze wystawione. Integra. Piękna Integra.
No, no nie ma ceny.
Bürstner dziesięć tysięcy
Ceny.
upustu. Ładnie w środku. Wszystko pisze sprzedane, ale to chyba tylko pisze. Ten piękny kamperek. cztery, minus cztery tysiące, ale ceny nie ma. Tu chyba jest cena. Hobby na Fiacie. pięćdziesiąt pięć tysięcy. dwa tysiące dwudziesty rok. pięćdziesiąt pięć tysięcy. Cały rząd Detlefów.
O, ten to nówka.
Ten nówka, dwudziesty czwarty rok. Nowy. Dwa łóżka. Cztery miejsca do spania. siedemdziesiąt pięć tysięcy. Ale i tak możecie się cieszyć, bo osiemdziesiąt dwa minus rabat siedem tysięcy, siedemdziesiąt pięć tysięcy. Od razu rabat bez targowania się dostaje tam na wejściu. Czyli nie ma targowania, bo od razu rabat ci dają. Ten też nówka dwadzieścia cztery, siedemdziesiąt trzy tysiące do zapłacenia. Tak, nie ma co dalej już oglądać, już pogląd na ogólny na sprawę mamy. A tu Malibu na Mercedesie. Nie ma lipy. sto trzydzieści tysięcy euro, ale dwudziesty piąty rok. Trzy łóżka, cztery miejsca e, do jazdy.
Nówka. Nie, nie, nie.
Pojedyncze łóżka. I sto trzydzieści tysięcy. Ale rabatu osiem tysięcy się dostaje. No taki.
Paliwo
sto trzydzieści tysięcy Malibu. Ten na Fiacie Malibu. Też pewnie nówka. dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Dwa łóżka, cztery miejsca do jazdy, pojedyncze łóżka, sto siedemnaście osiemset dziewięćdziesiąt. Proszę bardzo, pięćset tysięcy jak pęka jak nic.
Ten też dwudziesty piąty rok, sto trzydzieści osiem tysięcy euro. Integra ładna. A ten sto czterdzieści tysięcy. sto czterdzieści tysięcy euro, dwa tysiące dwudziesty piąty. Dobra, no oglądaliśmy się, jedziemy dalej.